Hej smakosze! Witajcie ponownie w Bóbr Quiz. Gotowi przetestować swoje emoji detektywistyczne umiejętności? Dzisiejsze wyzwanie do zgadnij jedzenie i napój na podstawie emoji. Przygotowaliśmy trzydzieści pięć podchwytliwych rund i tylko dziesięć sekund na każdą zagadkę. Nadążycie? Wciśnij subskrypcję i wskakujemy prosto w naszą pierwszą emoji łamigłówkę. Zgadnij słowo z tych emoji. Potrafisz do rozwiązać. Idealny start do lemoniada. Co przychodzi ci do głowy, gdy widzisz te emoji? Imponujące! Do cheeseburger. Czy znajdziesz inne emoji cheeseburgera? Tak, odo do niepasujące. Te emoji dają ci wskazówkę. Dokładnie, do lody truskawkowe. Zgadniesz do słowo? Masz do, do gorące skrzydełka. Przyjrzyj się uważnie tym emoji. Świetna robota, do ciasto księżycowe. Iluzja optyczna. Zmruż oczy. Co jest ukryte na obrazku? Odpowiedź do cheeseburger? Co mogą przedstawiać te emoji? Dobre oko do Coca-Cola. Rozszyfrujesz kod?
Zgadłeś! Do bułeczki cynamonowe. Test pamięci. Zapamiętaj pozycję każdej emotki. Po zniknięciu gdzie była banana? Była na numerze dwa. Znajdź słowo ukryte w tych emoji. Genialnie! Do ciasto krabowe! Te emoji coś sugerują? Jakiś pomysł? Zgadza się. To poncz owocowy. Wybierz jedną część, Gadora uzupełni obrazek. Dokładnie. Do część cztery. Czy rozpoznasz słowo na podstawie tych emoji? Niesamowite! Do paluszek maślany. Jakie słowo przychodzi ci do głowy? Świetnie, do Domino's Pizza. Kadore emoji jest samotne w tym tłumie? Oczywiście, do burger! Rozszyfruj emoji i zgadnij słowo. Fantastycznie, to Grimace Shake. Tylko jedno słowo pasuje do wszystkich tych emoji. Jakie?
Zgadza się, do creme brulee. Użyj emoji, by rozwiązać zagadkę. Jakie to słowo? Dobra robota! Do gorąca czekolada! Kadore emoji gorącej czekolady różni się od pozostałych. Oczywiście, to jest wyjątkowe. Te emoji mówią coś wyraźnie. Bingo, do herbata mrożona. Rozumiesz, o jakie słowo chodzi? Super, do ciasteczko z wróżbą. Skup się na obrazku i powiedz, co widzisz. Oczywiście, do kawałka pizzy. Przyjrzyj się dobrze, jakie słowo kryją te emoji? Poprawnie, do chipsów ziemniaczanych. Połącz wskazówki z emoji. Co otrzymujesz? Super, do taco z rybą. Jeszcze raz, zapamiętaj wszystkie pozycje. Po ukryciu, gdzie było apple pie? Tak, na numerze pięć. Te emoji chcą coś powiedzieć.
Jest do Capri Sun. Jakie słowo wskazują te emoji? Świetnie, do żeberka B B Q. Rozwiąż emoji zagadkę? Jakie to słowo? Trafiony do pączek. Kadora część pasuje do pustego miejsca? Odpowiedź do części jeden. Jakie sekretne słowo pokazują te emoji? Bystre oko do ryżu. Zgadniesz słowo, zanim skończy się czas? Masz rację, do pizza hawajska. Użyj wyobraźni. Jakie słowo widzisz w tych emoji? Niesamowite! Do Snapple! Znajdź emoji, Keidores do Isamo. Odpowiedź do ananas. Ostatnie słowo do odgadnięcia. Genialnie! To Monster Energy! Ile słów udało Ci się odgadnąć? Podziel się wynikiem w komentarzach i wyzwij znajomych, by Cię pobili. Nie zapomnij polubić, zasubskrybować i włączyć dzwoneczka, aby nie przegapić nowych quizów. Do zobaczenia w kolejnej emoji zabawie.